Adam Gdańsk. Ja wierzę, że dzisiaj otrzymamy przełomy. Wiecie, że jedno z imion Bożych to jest Bóg przełomu, a przełom to jest zmiana. Wiecie, że przełom to jest zmiana i z reguły człowiek, który potrzebuje przełomu, potrzebuje go ku zmianie, ku dobremu, tak? Coś się złego dzieje w naszych życiach i nie mamy wyjścia i potrzebujemy przełomu. I wtedy właśnie dobrze polegać na Panu. Psalm 91 wam przeczytam ku zachęcie, ja już kiedyś z niego uczyłem. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, będzie przebywał w cieniu Jego, tak? Będzie przebywał w cieniu Jego. I dalej jest napisane, będę mówił o Boże, moja ucieczko i twierdzo. Mój Bóg, Jemu będę ufał. I ja wiem, że my nieraz rzeczy próbujemy rozwiązać po ludzku. I to nie jest złe, bo tak jesteśmy nauczeni. Ale ja też wierzę w jedną rzecz. Tam, gdzie się kończą ludzkie możliwości, tam co się zaczyna? Boże działanie. Tam się zaczyna ponadprzyrodzone Boże działanie. Tak? On ma być naszą ucieczką i twierdzą, twierdzą warowną, twierdzą, w której się chowasz. Tak? Dalej ten psalm mówi, ponieważ On wybawi cię z sideł ptasznika i od zgubnej zarazy. Od zgubnej zarazy. Wiemy, co teraz nadchodzi na świat. Już są informacje, że to jest sztucznie sklonowany wirus. Po prostu kto komuś zależy na tym, żeby przerzedzić życia ludzkie, tak? Ja wiem jedno. To, co ten psalm mówi dalej, i słuchaj tego uważnie, to jest nasza modlitwa na te dni, które nadchodzą. On nas wybawi. Jest napisane wybawi, czyli ten czas jest dokonany. Tu jest w przypisie zaznaczone od wszelkiej plagi, pomoru, zarazy, tak? Okryje cię swoimi piórami i pod jego skrzydłami znajdziesz schronienie. I tu jest bardzo ważna rzecz. Pojawia się po raz pierwszy słowo: Jego prawda będzie ci tarczą. Słyszysz to? Jego prawda. Jego prawda. Czym jest prawda? To pytanie zadał Piłat Jezusowi, gdy go miał przed sobą i go sądził. A Jezus powiedział krótko, ja przyszedłem zaświadczyć o prawdzie. Czyli prawdą jest kto? Jezus. Prawdą jest Jezus. Dalej, Słowo Boże, musisz zatrzymać palec na Psalmie 91 i przejdź teraz do listu z Efezjan. Tu jest bardzo wskazówka ważna, którą Paweł dał do Kościoła. Powiedział, obleczcie się w nowego człowieka. Obleczcie się w nowego człowieka. Ty będziesz dzisiaj chyba w kontynuacji tego nauczania, tak? Bardzo dobrze, ja wierzę, że Bóg to wszystko zazębi. Który jest stworzony według Boga. Nowy człowiek jest stworzony według Boga. Skupcie się chwilę, bo to jest ważne poselstwo. I tu jest dodane, według Boga, w sprawiedliwości, w świętości prawdy. Czyli krótko mówiąc, jeśli nie ma prawdy w twoim i moim życiu, Wypadasz spod osłony Najwyższego. Rozumiesz, co ci mówię? Jeśli ty jesteś w Jego prawdzie, świętości i sprawiedliwości, i dalej to jeszcze jest rozpisane w 9 wersecie 5 rozdziału. Owocem światłości jest wszelka dobroć, sprawiedliwość i prawda. Powtórz, moim owocem jest dobroć, sprawiedliwość i prawda. To wtedy znajdujesz cień pod osłoną Najwyższego. Amen? I nie będzie ci groźny koronawirus, nie będzie ci groźny kolejne wirusy eboli, które będą przychodziły, bo ty będziesz w cieniu Jego skrzydeł. I dalej czytam ci psalm. Nie będziesz się bał strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która przychodzi w mroku, ani zagłady, która niszczy w południe. I 7 werset jest kluczowym wersetem na dzisiejszy dzień. Tysiące padną u twojego boku, a dziesiątki tysięcy po twojej prawicy. Słyszysz to? Tysiące po twoim boku, a dziesiątki tysięcy po twojej prawicy. Lecz do ciebie to się nie zbliży. Powtórz to. Do mnie się to nie zbliży. Słyszysz to? Słyszysz to? Słyszysz to? Do ciebie się to nie zbliży. Nie ma prawa, ale uświęcaj swoje życie. Wydawaj owoc godny opamiętania. Przyoblekaj się w pancerz sprawiedliwości. Niech twoje życie wzrasta w świętości, w prawdzie. I wtedy, tak jak Jezusa, gdy zapytali: Panie, co z tymi, na których zawaliła się dzisiaj wieża i ich zabiło tam kilkunastu, tak? Co z tymi, których tam Herod przemieszał krew? A co Jezus powiedział na to? On odpowiedział jedno krótkie zdanie. Nawróćcie się, to was te rzeczy nie spotkają. Jeśli się nie nawrócicie, tak samo poginiecie. Takim wprost Jezus powiedział, słyszysz? Jeśli się nie nawrócicie, tak samo poginiecie. Ten psalm dalej o tym mówi, tak? Tylko zobaczysz na własne oczy i ujrzysz zapłatę daną niegodziwym. Powiedz, ja nie jestem niegodziwy. Powiedz to, nie wstydź się, nie jestem niegodziwy. Ty jesteś przyobleczony Jego świętością, Jego sprawiedliwością. Masz łaskę, tak jak ostatnio tego uczyłem. O, są reakcje, żyjecie, widzę, żyjecie. Nie koronawirus, korona Chrystusa nad naszymi głowami. Wiecie, że Kościół będzie święty, Kościół będzie coraz bardziej uświęcony. Do Kościoła ludzie będą przychodzili po pomoc. I my musimy być przygotowani na to, co przychodzi. Tylko zobaczysz to na własne oczy i ujrzysz zapłatę daną niegodziwym. Bo Ty, Boże, jesteś moją ucieczką. Jeśli Najwyższego uczyniłeś swoim mieszkaniem, i tu jest kolejna zależność, jeśli, tak? Jeśli Ty Najwyższego uczyniłeś swoim mieszkaniem, co mówi Ewangelia Jana?
Jezus powiedział, jeśli mnie słuchacie i słowa moje trwają w was, to ja i mój Ojciec, Ojciec z nieba, mieszka w tobie, rozumiesz? Powiedz na to amen. Uczyń mieszkaniem Boga, a jeśli Bóg jest z tobą, to któż przeciwko tobie, tak? Któż może być przeciwko tobie? Nie spotka cię nic złego. Kolejny fragment obietnicy Bożej. Nie spotka cię nic złego, ani plaga nie zbliży się do twojego namiotu. I Bóg mówi, rozkażę bowiem o tobie swoim aniołom, aby cię strzegli. Wiecie, że każdy z nas ma przy sobie anioły? Tylko niektórzy mają takie kupidrynki z tłustymi dupkami. One nie wykonują żadnych zadań, poza tym, że koło ciebie latają jak ptaki niebieskie. Ale gdy zaczynasz żyć Królestwem Bożym, to wtedy wzbudzani są aniołowie. Ja wiem, że tu kilka osób wyraźnie z was widzi, ile aniołów mamy, ile aniołów stoi przy nas, ile aniołów jest w Kościele i krótko mówiąc, nasze świadectwo ożywia te anioły. Jeśli nie chcesz mieć kupidrynków, tylko anioły, które cię będą strzegły na wszelkich twoich drogach, to zacznij uświęcać swoje życie. Na rękach nawet ciebie będą nosić. Ja widziałem w ponadprzyrodzony sposób, jak mój samochód został wyprowadzony z poślizgu. I się trząsłem za kierownicą, przez 5 minut nie mogłem dojść. Tylko wcześniej wołałem imienia Jezu. Jezu, ratuj. I On przyszedł. On przyszedł, On odpowiedział. Ja go nie wołałem, jak mi się tam rozsypały dropsy z kieszeni, tylko go wołałem, gdy przyszła tragedia, gdy było coś, nad czym nie panowałem w poślizgu, tak? I On przyszedł, Jego aniołowie zatrzymali mój samochód w ponadnaturalny sposób, a ja się trząsłem i przez 5 minut nie mogłem dojść do siebie. To jest realna moc tego, kto chodzi pod osłoną Najwyższego. Słyszysz to? To jest realna moc. Ty masz z tego czerpać. Będziesz stąpał po lwie, po żmii, lwiątko, szakala podepczesz. Ponieważ mnie umiłowałeś, wybawię cię. Ponieważ mnie umiłowałeś, to jest bardzo ważna zależność. Czy ty prawdziwie kochasz Boga? Jedna osoba ostatnio przyszła do mnie, mówiła o śnie. I ja go pytałem w tym śnie, czy prawdziwie kochasz Boga? I to ja go pytałem, nie Bóg, ale wiedział, że jesteśmy na górze Pana. Tak? Jeśli ty prawdziwie kochasz Boga, to twoje uczynki muszą kroczyć przed tobą i za tobą. Amen? Nie ma czegoś, że ty masz ukryte, że się jeszcze coś nie zrodziło. Bierz nad tym autorytet, bierz nad tym przełom. Bóg chce nas kierować ku świętości, ku temu, żebyśmy byli postawieni jak lampa na stole, żeby bezbożni mogli znaleźć drogę do kościoła, tak? To jest nasze dziedzictwo i będziesz mnie wzywał, a ja ci odpowiem. Ja sam będę z nim w utrapieniu. I tu jest napisane, wyrwę go i otoczę chwałą. Powiedz amen na to. Bóg cię wyrwie z każdej twojej niemocy, z każdego bagna, w które wdepnąłeś. Mało tego, otoczy ciebie swoją chwałą. Otoczy ciebie swoją chwałą. Otoczy ciebie, nasyci cię.
Długim życiem, 16 werset sobie podkreśl. Kto z was się zmaga z chorobą, to ten werset jest bardzo dobrym wersetem, żeby go wyznawać do swojego życia i zdrowia. Długimi dniami mnie nasycisz i ukażesz mi moje zbawienie. W naszych przekładach jest długim, dobrym zdrowiem nasyci ciebie mój Bóg, nasz Bóg. On ciebie nasyci długim, dobrym zdrowiem. Słyszysz? Choroba nie jest od Boga. Choroba jest nielegalnie. Choroba przyszła przez szatana, ale Chrystus ją poniósł na krzyż. On przybił do krzyża każdą chorobę, każdą niemoc. I my mamy moc Jego świętego imienia i mamy autorytet i możemy wołać do Niego, a On nas otoczy swoją chwałą, wiekuistą chwałą. Kościele, powstańmy, uwielbiajmy Boga. Dzisiaj będzie prowadził spotkanie, wyłącz, kochanie, aparat. Dzisiaj będzie prowadził spotkanie.